Cześć wszystkim. Dzisiaj w serwisie mamy urządzenie wielofunkcyjne Brother DCP-J562DW. To urządzenie przyjechało do nas z problemem pochłaniacz atramentu pełny. Problem jest jednak taki, że urządzenie stało prawdopodobnie 2 miesiące nieużywane. W związku z tym przed wymianą pochłaniacza spróbujemy sobie usunąć błąd i jeżeli wszystko będzie w porządku z głowicą, ta głowica będzie drukowała poprawnie, dokonamy wymiany pochłaniacza. Ale od początku. Jak usunąć błąd, czy tak zresetować licznik? Wychodzimy do menu głównego, przytrzymujemy domek. Pokazują się tutaj podstawowe informacje o numerze seryjnym itd., itd. Mamy tutaj licznik wszystkich wydrukowanych stron. Wciskamy puste pole na samym dole, które jest tutaj w menu. Trzymamy do skutku. Pokazuje nam się na wyświetlaczu klawiatura, na której musimy wpisać gwiazdka 2864. Gwiazdka 2864. W moim przypadku pokazuje się tutaj błąd urządzenia 46. Teraz wpisuję 80 i napis u góry się zmienił. Teraz przyciskiem mono, jak nacisnę, to tutaj zmienia się wyświetlony parametr. Odszukujemy taki, który się nazywa PURGE. I jest. W naszym wypadku licznik wskazuje na ponad 13 800. Wow! Czyżby drukarka była tyle razy czyszczona? Wciskamy teraz 2783 i wyciągamy wtyczkę z prądu. Podłączamy ponownie urządzenie. Widzimy, że mamy problem z tuszami, prawdopodobnie się skończyły, natomiast błąd z zapełnionym absorberem został usunięty. Licznik jest wyczyszczony całkowicie do zera. Sprawdźmy teraz jakość druku.
Nie jest najlepiej, ale nie jest też najgorzej. Pokazują się informacje o tym, że wszystkie kolory drukują raczej prawidłowo, no ten żółty mógłby być bardziej jasny. Natomiast myślę, że kilkukrotne czyszczenie bez problemu oczyści głowicę i będzie można już bezproblemowo drukować po wymianie absorbera.